Hej, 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 witam Was wszystkich bardzo, bardzo serdecznie. Z tej strony Adi i jedziemy z kolejnym wideo. Od dłuższego czasu nie było wideo, ale teraz mam natchnienie, także spoko. Mam nadzieję, że Was zaskoczę. Dzisiejszy temat to będzie jak szybko nauczyć się francuskiego. Zaczynamy. Można by się uczyć języka latami, prawda? <clears throat> No właśnie, tylko co jest dla Was właściwie nauczeniem się języka francuskiego? Nawet ja go w pełni nie umiem, prawda? Wielu ludzi, nawet Francuzi nie potrafią do końca mówić po francusku, Polacy nie potrafią do końca mówić po polsku. Do jakiego stopnia chcesz się nauczyć języka francuskiego? Czy chcesz się nauczyć tylko na, na wyjazd na wakacje języka francuskiego, bo potrzebujesz wiedzieć, jak, jak kupić chleb, jak się porozumieć, gdzie chcesz dojechać. Czy może chcesz się nauczyć w jakimś lepszym stopniu, żeby móc zamieścić na C V. Umiem mówić po francusku w takim stopniu, że porozumiem się z osobą, będę wiedzieć, co ona chce, będę wiedzieć, o czym rozmawiać, umiem podtrzymać rozmowę i tak dalej. Musisz na początku więc ustalić sobie, jaki masz cel tak naprawdę. No bo samo powiedzenie mam cel nauczyć się francuskiego nic ci nie da. No bo nie będziesz wiedzieć, czego tak naprawdę się uczysz. Czego chcesz się nauczyć. No bo umówmy się, tak? Pewnego pięknego dnia nie przyszedłeś sobie ze szkoły czy z pracy do domu i stwierdziłeś: hej mamo, chcę się nauczyć francuskiego. No super, synku, w sumie. No dobra, to się ucz, nie? No i co? Bez planu? W sumie nie wiesz co, zaczniesz od dzień dobry i na tym skończysz, nie? No właśnie, a może znajdziesz jakąś stronę, która zaproponuje ci jakiś darmowy kurs. Nie mówię, że jest zły. Może czegoś się nauczysz. Ale widzisz, bez planningu może być ciężko. Następnie musisz sobie ustalić plan działania, czyli no bo możesz mieć motywację, stwierdzić, ja biorę się za to, za tamto, za to, za tamto. Weźmiesz się za to wszystko, dwa dni później już nie będziesz miał motywacji i tyle będzie z tej nauki francuskiego, prawda? Tak więc ustalasz sobie plan działania, co każdego dnia robisz. Na przykład powiedzmy, dzisiaj się pouczę czasowników, pojutrze się pouczę składania zdań i tak dalej. No bo kurczę, no motywacja naprawdę szybko znika i to do wszystkiego. A jak codziennie poświęcisz, stwierdzisz, że codziennie poświęcam pół godziny na naukę francuskiego, no to w końcu do czegoś dojdziesz, prawda? Musisz sobie też odpowiedzieć na pytanie, w jakim czasie chcesz osiągnąć cel, po to, aby wiedzieć, ile dziennie właśnie masz przeznaczać na, ile dziennie masz przeznaczać na osiągnięcie tego celu. Z jakiegoś powodu wziąłem się za naukę francuskiego, no i tak stwierdziłem, kurczę, no skoro znam ten francuski pra- praktycznie tak jak rodowity Francuz, tak, no to może wydam <clears throat> wam coś na, jakoś, w jakiś sposób wam może mogę pomóc w tym. No i stwierdziłem, na razie pomyślałem o dwóch kursach, które przygotuję. <clears throat> Jeden to będzie francuski na wakacje, który ma być zrobiony tak, że Wam rozplanuję wasze dwa tygodnie, czego się uczycie dzień w dzień, w prosty sposób. To nie będzie tak, że będziecie mieć dziesięć ton papierów do nauczenia się, dziesięć, nie wiem, dziesięć stron dziennie się nauczyć, tylko po to, żeby wyjechać na wakacje i czuć się swobodnie. Tylko bierzecie ten kurs, uczycie się dwa tygodnie z mojego kursu, później jedziecie na wakacje, wiecie, jak iść kupić chleb bez stresu, wiecie, jak sobie porozmawiać, powiedzmy prosta rozmowa z Francuzem typu czy wie, jak dojechać do, na tej zasadzie. No i to wszystko bez stresu, tak, no bo wiem, że jest, jest dużo osób, które się stresują takimi wyjazdami na wakacje typu o Jezu, zgubię się i wtedy nie będę wiedzieć, jak gdzieś dojechać, umrę tam, nie? Na takiej zasadzie. A dla osób, którzy, które chcą naprawdę nauczyć się zgłębić ten język i nie błądzić przez na przykład dwa następne lata, ucząc się w sumie sami nie wiedzą czego, przygotuję kurs francuski w dwa miesiące, gdzie ogarniemy razem wszelkie podstawy francuskiego w dwa miesiące w formie wideo, w formie tekstu. Będzie planning, jak wszystko po kolei sobie się zabrać. Myślę, że nawet będą dwa planningi, będzie planning w dwa miesiące i planning w cztery miesiące tego samego kursu. Ile rzeczy, zależy jak to, jak to chce sobie to rozłożyć, tak? Czy mamy na przykład dwie godziny czasu dziennie na to, czy godzinę, czy może pół godziny. To jeszcze wszystko jest do ustalenia. Ale waszym zadaniem jest teraz powiedzieć mi, kto jest czym zainteresowany i czy w ogóle byście byli zainteresowani rozwiązaniem, <clears throat> takim rozwiązaniem waszego problemu, no bo umówmy się, skoro y, oglądacie moje wideo, skoro jesteście na stronie, no to z jakiegoś powodu, prawdopodobnie dlatego, że chcecie się tego języka nauczyć. Et sur ce, les gars, mes amis, je vous dis au revoir, à la prochaine. La prochaine vidéo sera probablement en entier en français pour vous apprendre mieux. Parce que c'est vrai que ça fait longtemps que j'ai pas posté une vidéo intégralement en français.